Hej, witam Ciebie, kochana Polko, Polaków w Niemczech. Ja nazywam się Krystian Madej i nagrywam do Ciebie prosto z Dekancelarii. Na co dzień wspieram osoby prywatne i przedsiębiorców pod kątem finansów, podatków i ubezpieczeń w Niemczech. A skoro ten wachlarz usług, to trudno, żeby nie rozmawiać o tym, co się dzieje na bieżąco na, chciałem powiedzieć, świecie. Głównie skupiamy się na Niemcach lub to, co na świecie się dzieje i ma wpływ na Niemcy. A to jest wyjątkowa seria błyskawicznego podsumowania pierwszego półrocza i omówienia, co się stanie w drugim półroczu dwudziestego piątego roku. Jest to nowy format. Poza tym, jak jesteś nowy na naszym kanale, to chcę Cię poinformować, że zawsze w pierwszą niedzielę miesiąca lub jeżeli ostatnia niedziela miesiąca poprzedniego wypada krótko przed pierwszym dniem kalendarzowym, to w niedzielę zawsze raz w miesiącu o godzinie dziesiątej pojawia się nowy odcinek z wiadomościami na bieżący miesiąc. A poza tym i tak w każdą niedzielę nie, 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 nie musisz odchodzić od odbiorników, ponieważ jak nie wiadomości, to pojawiają się inne bardzo przydatne pojęcia, rzeczy tłumaczące, czym jest, nie wiem, szufa, jak dostać kredyt w Niemczech, rzeczy z zakresu pracy, mieszkania. Niedługo wstawię też odcinek, w którym Wam bardzo skrupulatnie i od A do Z pokażę, jak otworzyć i jak się przygotować do otwarcia własnej działalności w Niemczech. Tak, omówimy też temat Kleingewerbe, czy na przykład dla osób, które często pytają, dobra, pracuję na etacie, chciałbym sobie dorobić na Gewerbie, co powinienem wiedzieć, na co powinienem uważać, albo jak ktoś chce otworzyć tak zwane Regelbesteuerung się nazywa, czyli taką zwykłą, klasyczną Gewerbe, a co to jest i jakie są różnice, która, jaki ma nakład pracy i tak dalej, dowiesz się właśnie w tym odcinku. Także to jest kolejny powód, żeby teraz szybko zasubskrybować ten kanał, żeby tego nie przegapić. Lub jeden bardzo interesujący odcinek, który już niedługo się pojawi, to będzie taki Q and A właśnie z zdawania mieszkania w Niemczech. Moi kochani, jaka dla niektórych to potrafi być udręka, jak właściciel mówi tu pomalować, nie pomalować, to uszkodziłeś, to nie uszkodziłeś, tu zatrzymam kaucję, nie kontaktuję się, różne tego typu inne rzeczy. Zabiorę Was właśnie na mieszkanie, które aktualnie zdaję, pokażę Wam, jak to wygląda, co tam właśnie się działo i tak dalej. I jak będę to mieszkanie też przekazywał, Wam to wszystko opowiem. Głównie chciałem, żeby to odcinek oparł się na pytaniach od Was, także piszcie trzy, dwa, jeden, a jak już napisałeś komentarz, to moi kochani, teraz chciałem zaprosić Was do partnera tego odcinka, bo bez niego to wszystko nie byłoby możliwe, a jak finanse, potencjalnie prowadzenie działalności i tak dalej, to nic innego jak program, który Ci zastąpi księgową, można że powiedzieć. Jeśli prowadzisz firmę, czyli tak zwaną Gewerbe w Niemczech, albo dopiero planujesz ją założyć, chcę Ci polecić aplikację Efaktura. W opisie znajdziesz link rabatowy, który da Ci pierwszy miesiąc za darmo, a potem pięćdziesiąt procent zniżki przez kolejne pół roku. Efaktura to aplikacja księgowa, która nie chce mówić, że zrewolucjonizuje, ale na pewno pozwoli Ci skupić się na prawdziwym zarabianiu. Działa jak Twój osobisty asystent do wystawiania rachunków po niemiecku, nawet jeśli nie znasz języka. Wbudowany tłumacz A I przetłumaczy każdą pozycję, a Fakturę wystawisz w kilka kliknięć. Twoja księgowa też pokocha e-fakturę, bo wszystko pobierze jednym kliknięciem. Nawet koszty, które po prostu sfotografujesz telefonem zaraz po odejściu od kasy. Link w opisie, testuj za darmo przez miesiąc i ciesz się pięćdziesięcioprocentową zniżką przez pół roku. Także moi kochani, pierwsze, tak jak mówiłem, przypomnę teraz, podsumowanie, co się działo. Mamy dzisiaj dwunastego czerwca, ten odcinek zostanie wygenerowany za trzy dni w niedzielę o dziesiątej. Zapamiętaj, każda niedziela, godzina dziesiąta, Dekancelaria. I teraz sobie omówimy, jakie rzeczy wydarzyły się od stycznia do czerwca w tym pierwszej połowie tego roku dwudziestego piątego, a w drugiej części odcinka powiemy sobie, jakie zmiany i wydarzenia czekają nas w drugiej połowie, żebyście się mogli na nie przygotować roku dwa tysiące dwudziestego piątego. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym, co jest istotne w pierwszej połowie, mianowicie rząd niemiecki, mamy coś takiego jak Mietpreisbremse, czyli rząd narzucił, że właśnie, yy, czynsze, wysokości czynszów nie mogą być zbyt wysokie. Mogą one maksymalnie, to się nazywa tak zwany Mietspiegel w Niemczech. Tłumacząc prosto na polski, można przejrzeć takie porównawcze właśnie stawki czynszy w danej okolicy, w danym rejonie i one mogą maksymalnie przekraczać właśnie to Mietspiegel o dziesięć procent i to zostało przedłużone mianowicie do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. To wszystko, co przyniosła za nami choroba różnie nazywana, od różańcowych poprzez nazwę piwa, yy, bodajże meksykańskiego, ale nasza właśnie to, co mieliśmy, co w dwa tysiące dwudziestym roku się zaczęło, to, to potem też właśnie cała sytuacja Rosja-Ukraina. Mianowicie budownictwo jest nadal wciąż opóźnione, mam tu konkretne liczby dla Was. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku oddano około dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące mieszkań zamiast planowanych czterystu tysięcy mieszkań. Tak, moi kochani, dobrze słyszeliście. Zostało oddane dwieście czterdzieści dwa tysiące mieszkań zamiast planowanych czterysta tysięcy mieszkań. A co jeszcze ciekawe, do końca dwa tysiące trzydziestego roku jest potrzeba na trzysta dwadzieścia tysięcy mieszkań rocznie. Także te wzrastające ceny za surowce, niepewność na rynku, wyjazd z kraju i tak dalej, i tak dalej, mnóstwo powodów. I to spowodowało, że właśnie budowy też między innymi się opóźniły. Ceny mieszkań w Niemczech, moi kochani, jak sobie weźmiemy pod lupę i się przyjrzymy, ale chodzi tutaj o zakup, nie o najem w tym przypadku, wzrosły o około trzy procent w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a czynsze dużych mieszkań w dużych miastach mogą wzrosnąć o cztery do pięciu procent w skali roku. Co miało miejsce w marcu? Mianowicie Bundestag uchwalił reformę Debt Brake, czyli Schuldenbremse, co oznaczyło wyłączenie wydatków na obronę powyżej jednego procent P K B oraz powstania funduszu infrastrukturalnego o wartości pięćset miliardów euro. Dzięki temu jest możliwe zwiększenie wydatków na przykład na infrastrukturę gospodarki, która właśnie w ostatnich latach musiała zmagać się ze stagnacją. To trzeba zapytać osób, które właśnie z tego w praktyce korzystają, ale nowy rząd C D U, S D U plus S P D Wynegocjował w maju kompromis w zakresie polityki mieszkaniowej, przewidując uproszczenia biurokratyczne i wsparcie dla budowy mieszkań. Zobaczymy. Maj to dosyć świeża sprawa, jeszcze do, dosyć. W ostatnich latach były narzucane zawody, na przykład na które trzeba mieć tu mistrza, co raczej nie ułatwia, tylko utrudnia budowę mieszkań. Rozumiem, że chodzi o biurokrację, tą bardziej jakby z faktu powstawania budynków względem tam miast, meldowań tego w gminie i tak dalej. Można by to w praktyce też z innej strony ruszyć. A my natomiast w Berlinie ujawniono, że właśnie właściciele obchodzą to Mietpreisbremse, czyli ten hamulec na y, wysokość czynszów mieszkań, w taki sposób, że wynajmują nie klasyczne jako mieszkanie takie do umeblowania długoterminowego najmu, tylko na najem krótkoterminowy i te mieszkania umeblowane i aż pięćdziesiąt procent ogłoszeń powoduje wzrost cen do trzydziestu euro za metr kwadratowy. Moi kochani, Berlin, bardzo zamieszkałe miasto, tak? Bardzo dużo ludzi w różnych przekrojach zawodów i stanowisk. Znajdują się widocznie osoby, które są w stanie zapłacić. Pytanie, czy to jest fair, czy to jest ok. Każdy musi odpowiedzieć sobie na to samemu. Napiszcie w komentarzu, co Wy o tym sądzicie. No i taka moja obserwacja właśnie, że spadek stóp w Europäische Zentralbank, czyli E B C w Europejskim Banku Centralnym, ten spadek stóp powoduje stabilizację na rynku nieruchomości. Natomiast obniżki zachęcają oczywiście do kredytów hipotecznych, choć jakiejś takiej głębszego odbicia, głębszej reakcji na to wszystko brak. I tym samym, moi kochani, przechodzimy do drugiej części tego odcinka, czyli tego, co nas czeka teraz. Lipiec, grudzień, druga połowa dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zostań z nami, oglądaj do końca, żeby dowiedzieć się, bo jak się dowiesz wcześniej, to będziesz przed wszystkimi innymi, którzy nie wiedzą. Krystian Madej. No i jak właśnie przed chwilą się dowiedzieliście, że ludzie obchodzą te hamulce jakby czynszów, no to właśnie państwo, tudzież w tym przypadku mowa o Berlinie, planowane jest utrzymanie ewentualnych rozszerzeń zapisów tego Mietpreisbremse, żeby temu zapobiec, żeby ludzie nie mogli tego w taki sposób jak teraz obchodzić. I takie działania znowu na początek mają mieć miejsce w miastach takich jak na przykład Berlin. Ma to zap-, zablokować krótkoterminowy wynajem. Czy to będzie możliwe? Sam krótkoterminowy wynajem nie jest zabroniony. Będzie to widocznie jeszcze dokładniej sprawdzane. Moi kochani, kolejny punkt, boom inwestycyjny i infrastruktura w efekcie reformy Debt Brake, czyli Schuldenbremse. Rząd planuje, czyli hamulca właśnie długów, zadłużeń, rząd planuje ogromne inwestycje, kilkaset miliardów euro, między innymi modernizację dróg, mostów, energetyka, obrona. Tak wiele miejsc, jak jakby kiedyś się mówiło, wiele rzeczy kiedyś się mówiło o innych krajach, ale o Niemczech też, że tu drogi świetnie i tak dalej. Czasami może, znaczy nawet we Frankfurcie też, czy w takich największych miastach, ale nawet w takich, co są troszkę mniejsze, drugie w kategorii i w kwestii rozpoznawalności, też naprawdę czasami są takie dziury na drodze, że można sobie zęby wybić jadąc autem. Wiem, co mówię, nawet jadę suwem i naprawdę można ten, stracić kierownicę, także to by się przydało, tak. Członkowie rządu zapowiedzieli uproszczenie procedur dla inwestycji infrastrukturalnych, Solvency dwa i wsparcie kapitału dla projektów technologicznych, startup Zielona Energia. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Wiem, że odnośnie zielonej energii są bardzo podzielone zdania.
Niektórzy są za, niektórzy są przeciw, albo może ci są przeciw, mają do tego dużo teorii dorobionych i spiskowych, i niespiskowych. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i jestem ciekaw na Waszą dyskusję. No i tak jak mówiliśmy sobie w kontekście pierwszej połowy tego roku, to w drugiej połowie spadek regulatorów kryzysu mieszkaniowego, co oznacza większą elastyczność i reakcję rynku. I co za tym idzie, łagodne dalej zmniejszanie stóp procentowych sprzyja większym inwestycjom, natomiast tak jak już przedtem powiedziałem, w pierwszej połowie tego roku nie było to bardzo odczuwalne i dalej nie jest, chociaż ceny mieszkań dalej są stosunkowo wysokie. No i temat, moi kochani, wybory i gospodarka. W lutym odbyły się przedterminowe wybory parlamentarne. C D U C S U zwyciężyło, tworząc koalicję z S P D, a nowy rząd chce przyspieszyć odbudowę gospodarczą. Mają oni też chęć obniżenia podatków inwestycyjnych, zwiększenie wydatków na infrastrukturę i obronność, kluczowe polisy finansowe rządu Merza. Zobaczymy, jak to faktycznie będzie. Takie są plany, moi kochani, także śledźcie na bieżąco. I takie mam dla Was podsumowanie, co to oznacza dla Polaków w Niemczech właśnie. No, czynsze ciągle rosną, warto śledzić Mietpreisbremse, czyli właśnie, bo to jest to spisane, ten hamulec właśnie mm, cen czynszów, aby uniknąć właśnie tego krótkoterminowego najmu, który właśnie kosztować potrafi kilkadziesiąt euro za metr kwadratowy. Rządowe inwestycje mogą przynieść więcej pracy, szczególnie w budowaniu infrastruktury, energetyce, technologii. Budowa na autostradzie, tak, budowa tu na chodniku, tam, także objazdy, to możecie po prostu mieć na uwadze. Kredyty hipoteczne stają się bardziej dostępne, zmianie ulega polityka właśnie Europejskiego Banku Centralnego, ale ceny mieszkań pozostają wysokie. Odcinek na temat tego, czy dla Polaków warto kupić mieszkanie w Niemczech, odsyłam Was tutaj. Przedstawiłem to i tam poprosiłem, żebyście powiedzieli, czy chcecie, żebym zrobił taki dosyć basicowy, dosyć podstawowy wstęp do tego tematu zakupu nieruchomości w Niemczech, na co uważać, takie podstawowe pojęcia, podstawowo rozwiałem i wyjaśniłem mity związane z udziałem własnym i przykładowym takim dziesięcioprocentowym, czyli dziesięcioprocentowy udział własny, czyli ile procent finansowania ceny nieruchomości. No i moi kochani, to co dla Was, nawet Polaków, ci, tych, którzy, bo wiem, że część z Was, duża część z Was ogląda nas jeszcze z Polski, nie wszyscy z Was mieszkacie w Niemczech, także tym bardziej subskrybujcie, bo jak za miesiąc, pół roku, rok, dwa wpadniecie na ten pomysł przyjazdu do Niemiec, no to będziecie mieli ten kanał już zasubskrybowany i oczywiście jak? Oczywiście z dzwoneczkiem, no bo to, bo wtedy będziecie mieli powiadomienia i wtedy nie przegapicie, nie zapomnicie, że a tam kiedyś sobie tam czternastego czerwca dwudziestego piątego roku tam zasubskrybowałem Dekancelarię, ale nie dostaję żadnych powiadomień, bo będziesz może właśnie w drodze do Niemiec albo tu przyjedziesz, to myślisz, hmm, od czego zacząć, jakie konto wybrać, czy potrzebuję jakiegoś ubezpieczenia, ktoś mi każe, ktoś mi poleca, jak czynsz, jak to, a jak zdać mieszkanie i tak dalej, to będziesz to wszystko już miał podane jak na tacy. No bo w związku z tymi rozbudowami, budowami i rozwijaniem infrastruktury jest szansa na większy dostęp do miejsc pracy, czyli moi kochani, nic innego jak patrzeć, jak się opłaca. Nie powiem w ciemno przyjeżdżać, jak się opłaca, ma to sens, przyjeżdżajcie, moi kochani. Dziękuję Wam za dzisiejszy spędzony dzień, życzę Wam udanej niedzieli czy innego dnia, w jaki to oglądacie. Widzimy się następnym razem za tydzień w niedzielę o godzinie dziesiątej. A jeśli jeszcze nie widziałeś wszystkich odcinków na naszym kanale, a już nie możesz doczekać kolejnego tygodnia, to następny odcinek pokażę Ci tutaj za trzy, dwa, jeden.